Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Pawlo, a to jest demo do gry Darkness 2. Pierwsze nagranie się nie udało z pewnych kłopotów technicznych, ale myślę, że za drugim razem uda się sensownie coś nagrać. Tak więc zaczynamy. Nie będzie już efektu zaskoczenia, ale powiem wam tak, gra jest miodna.
My father once told me, you can't outrun your fate, but you sure as hell gotta try.
Może tym razem się uda.
My name is Jackie Estacado. When my fate caught up with me, I was given all the power I wanted. And more. So much it consumed me. But even with all that power, I still couldn't save the one thing I loved.
He's coming too.
Gra jest przegadana na początku. Dosyć. Zauważyłem, że dużo cutscenek.
What the hell are you doing?
No zobaczymy, jak to będzie dalej.
He's awake.
Ale
Good.
zaczyna się dramatycznie.
Keep him focused. I like the way he feels. He feels sticky. Go about your duties.
Dwaj brzydcy panowie nas przetrzymują.
When the transfer is complete, then we'll have what we came for.
Z czego jeden jest bardzo brzydki.
I want you to believe me. I wish this could have been any other way, Jackie.
Mają jakąś lampę. Co to jest?
But we all have tough choices to make, and this is yours.
Nie wiem. Bliżej nieokreślony przedmiot, który coś z nas wysysa. A ten pan wygląda trochę jak Two-Face z Batmana.
So you're the fucker who tried to hit us at the restaurant, huh?
Don't talk and don't think.
Nie ma pół nosa.
Just listen.
Jest brzydki.
You've been keeping something that was once lost.
Widać, że jest zły.
Something that doesn't belong to you. Now you have to choose to give it back.
Chociaż my nie jesteśmy też za dobrzy.
What happens to you is of secondary concern. I only care about one thing. I want the darkness!
I sztuczki. W tym jest niezły ten koleś.
Well, look, this ain't no time to be depressed. Come on, boss. They got your usual table ready.
Teraz wchodzimy do gry właściwej. Zaczyna się od przyjęcia. Bardzo fajnego. Przyjęcie przypomina trochę jak sceny z Titanica.
Twins are waiting for you. Terrific. Hey there. Hey, yo, Paulie, I got you them tickets to the game.
W komiksowej oprawie.
My treat.
Bardzo fajne posunięcie ze strony twórców.
All right, take care. Joey, what's what? Oh, Mr. Galvani, nice to have you back in town.
Fajnie to wszystko wygląda.
My apologies.
Taki komiksik.
Oh, Philly, how you doing?
Wcale to nie cenzuruje gry.
Bad.
Gra jest bardzo krwawa. Od razu uprzedzam, w jedynkę nie grałem, więc nie mam pojęcia, jak to wyglądało. Ponieważ no, nie miałem Xboxa.
Oh, sorry about that, Gaston.
Ale podobno jedynka nie była grą złą, była dobrym FPS-em z fabułą, z tego co się dowiedziałem.
Here you go, boss.
Więc tutaj liczymy na to samo.
Bon appetit.
Nawiązanie fabuły już mi się podoba.
Hiya, Jackie.
Dwie fajne laseczki.
Remember us from the Candy Club?
Przyjęcie.
Well, do you? Sure he does.
Trust me, ladies. I wish I did.
<laughs>
I jest krew.
Oh, shit!
Dużo krwi.
Jackie, get down!
Bardzo dużo krwi. Darkness 2. I jedziemy.
Jackie, you stay with me now. Oh, shit, look at his leg.
Vinny, what do we do?
You guys take point. I'm gonna pull Jackie out back. Jackie, listen to me. I'm gonna pull you out back, but you gotta take this. Keep these guys off our ass.
No ta noga nie wygląda faktycznie za dobrze. Gdzie są źli panowie? O, odzywa się fajny głos. Uwielbiam to. Hedziki siadają. Head. Head. Nie head? Leżeć. Boskie są. W ogóle strzelanie w tej grze jest boskie. Ono wcale nie jest esencją tej gry. Oczywiście to też zależy od preferencji gracza, ale chyba priorytetem tutaj będzie...
Hold on, Jackie. You pick up the stairs.
Zresztą zobaczycie. Pan się tam nie chowa. Pan tam nie stoi. Obróć mnie! Boże, oj. Auta wjeżdżają.
Hold on a sec.
Co się dzieje?
Hold on. Gotta catch my breath.
Bardzo dużo się dzieje na początku. Zresztą później też.
Oh, you gotta give me a second, Jackie. I ain't been to the gym in weeks.
Ta gra mnie kupuje po całości.
Jesus Christ! Keep them off our backs!
Pan leży. Pan leży. Pan leży. I pan leży. Wszyscy panowie leżą.
My boss sent me. I can see the kitchen from here. We can make a break for it, but you gotta take both pieces so I can lift you up. All right.
Ale ta noga jest...
Let's go.
Ble. Dual wielding. Jeszcze nie widziałem gry, gdzie akimbo byłoby tak fajnie zrobione. Z tego się po prostu fajnie strzela. Weszliśmy do kuchni. Ślad krwi za nami. Wnuczki. Tyle zadanie zostało.
Oh, Jesus. I smell gas.
Hurry up, Vinny!
No i mamy gaz.
They're in there!
Szybko, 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 ziomek.
Quick, give me a lighter.
Burn in hell, Estacado!
Chyba wybuchnie. Chyba na pewno. <laughs> Au. No to musiało boleć. Ale to jest Jackie Estacado.
You're too stupid to give the darkness the fear and respect it deserves, Jackie.
Znowu brzydki pan.
It prefers the company of a moron it can control, and it loathes the sight of an intelligent man who can control it. Now I'll ask just once. Will you give me the darkness of your own free will?
Fajną ma mimikę.
Why don't you try and take it if you're such a fucking genius?
If you read anything but comic books and menus, you'd know there are rules.
Lepsza niż w L.A. Noire.
The host may only give up the darkness by choice.
Jak według mnie. <laughs>
I'm afraid I have to help you make that choice.
Tamto było aż przesadzone, ale ten ma zarąbiste ruchy twarzy.
Mr. Peevish, if you'd be so kind.
Watch this, pretty boy. It's your own personal snuff movie.
Przedpotopowy telewizor.
The darkness made you watch your girlfriend's murder. Your first meaningful act as its host was one of submission. Face it, Jackie. You can't control the darkness, and you never could. Best to give it back to the people who can.
Ja nie mogę. Ja mogę wszystko.
That stream of dark essence flowing into the siphon tells me you're already thinking of giving it up. Let's see if I can grease the wheels of that decision.
Zresztą, zaraz zobaczycie. To jest chyba ten moment, tak, to jest ten moment gry.
Use my power or die.
Przy poprzednim nagraniu miałem z tym problem, ponieważ nie uruchomił mi się parę razy skrypt odpowiedzialny za uruchomienie fajnego głosu.
Yourself.
Nie wiem, co się dzieje, czy to błąd.
Stronger than his father. Keep pushing him.
Still breathing, huh, motherfucker? Come on, come over here.
Bo tutaj zobaczymy, czy się teraz uruchomi.
I got something for you.
Embrace the darkness, Jackie.
No i się nie uruchamia. Powinno się uruchomić, wciśnij E. Się nie wciska. Znowu. Nie wiem, czy to wina Frapsa? O co to chodzi? Halo. No. Klikam po wszystkim, nic. Czas na etap.
Embrace the darkness!
Dobra, wrócę za chwilę. Udało się. Jest. Brutal. O tak. Mamy swoje macki.
Holy shit, it's the devil!
Chyba nie są też w idealnej zmowie. Oj, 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 oj. Dzieje się. Gra jest tak brutalna. Jest tu tyle krwi. W życiu ja nie widziałem. No i nóżka też naprawiona.
Tyle krwi naraz nie widziałem w żadnej grze.
Jackie? Is that the rest of the guys are out on the street, boss.
Już nie grałem też we wszystkie.
Head down the alley and meet up with them.
<laughs> Więc jak widzieliście, to mnie poprawcie. Teraz nabijamy, nabijamy. Za główkę. Pięknie. Ale się udało. Idealnie. <laughs> Uch. Ta gra jest boska. Gdy przytrzymamy środkowy przycisk i ruszymy myszką w daną stronę, to w tą stronę leci maska. Macka. Na przykład w poprzek, w pion. To działa. To jest fajne, możemy wybrać, którą część ciała oderwać na przykład.
Oh, I love this song.
O.
Come on.
What the hell?
Znowu wizję.
Jenny? Hey, wait!
Dobra. Gdy wciśniemy po prostu, to chyba macka leci automatycznie w poprzek.
Yeah, something happened. I don't know, big explosion. They probably heard it.
I egzekucja. To jest siła tej gry. Tak, oderwanie główki.
I see you, you fuck!
Zobaczmy, co się stanie. Aha, tego trzeba było rzucić, no tak. Już nie pamiętałem. Fajne jest to podświetlone takie serce. Oczywiście macka
It's a fucking devil himself!
podaje nam bronię. Po co się mamy schylać?
It's Estacado! He's still alive!
Skoro mamy dwie fajne macki. Headshot.
Motherfuckers are gonna pay! Thought you were supposed to be tough, you fucking fairy. Oh, God! Oh, Jesus!
Headshot.
Oh, fuck!
Weźmy sobie drzwiczki.
Estacado, you...
Ho, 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 ho.
I'm gonna take you... Need some for me!
Prosto w połowie. Znowu headshot. I egzekucja. Znowu główka. Egzekucje są całkowicie losowe. Akurat teraz są same główki. O. I boom. Szczerze nawet nie wiem, co tam wybuchło. Dlaczego to wybuchło. Może będzie coś później wyjaśnione.
Huh.
Jest też nasza małpka.
You again. Was wondering when you were gonna show up.
Nasz asasyn. Nawet przydatne jest.
I got Estacado. He's over here. You're not so tough now, are you?
Przydaje się w pewnych momentach. Małpka. O, właśnie jak w takich.
<laughs> Małe zawroty głowy.
Hello, monkey. It's been too long.
Podoba mi się jego koszulka.
Give us a hug.
Jest pro.
I'll pass, but thanks for the help.
Świnia.
What's that smell?
You tell me. I came from your noggin. Or did you forget that already?
Dobrze, że media nie przekazują zapachów.
Come on then. Let's move.
Dobra, idziemy dalej. A, on mi daje Uzi, no tak.
Give us a hand with the door, would you, monkey?
Dual. Q, E. Bach.
You know, I was dying.
I poczekaj.
Move it, move it! Places to go!
I'm moving, I'm moving.
People to kill!
Teraz możemy sobie dopakować. Żeranie serduszek.
Nicely done! Let's keep an eye out for these then, shall we?
Tak. Tak, w Mario zbieraliśmy serduszka, to tutaj też zbieramy serduszka.
See if we can make you tic-tac again, eh?
No dalej, proszę pana.
Bollocks!
Skrypcik.
It's not.